Tomasz Karolak już wielokrotnie zaskakiwał przedziwnymi eksperymentami z duchowością. Z czasem doszedł do wniosków, o których wielu fanów nigdy go nie podejrzewało. Tomasz Karolak zasłynął z ról komediowych w takich filmach i serialach, jak trzydzieści dziewięć i pół, Rodzinka kropka p l, Listy do M czy Planeta Singli. Cały czas nie próżnuje. Tylko w ostatnich latach mogliśmy zobaczyć go w produkcjach Zgon przed weselem, Miłość do kwadratu, Porady na zdrady czy serial To nie ze mną. Nawet w karierze zawodowej potrafił zaskoczyć. Nikt nie spodziewał się, że weźmie udział w programie Drag Me Out T V N. Od jakiegoś czasu promuje autorski stand up pięćdziesiąt i co, podsumowujący jego życie. A właśnie o jego życiu prywatnym długo było wiadomo niewiele. W przeszłości był związany z modelką Violettą Kołakowską, z którą ma swoje dzieci, córkę Lenę i syna Leona. Dopiero niedawno zaczął bardziej otwierać się w rozmowach z dziennikarzami. Opisał chociażby historię przemocy, jakiej doznawał w dzieciństwie. W wywiadach nie ukrywał swojej religijności. Wiosną opowiedział o pielgrzymce do Santiago de Compostela, ale aktor ma na koncie znacznie bardziej kontrowersyjne eksperymenty z duchowością. Karolak jakiś czas temu był gościem Michała Figurskiego w podcaście Niezły Pacjent. Aktor śmiało opowiadał o eksperymentach z odnajdywaniem drogi duchowej, a wiele z nich ma złą sławę i nie jest uznawane przez medycynę ani świat nauki. Mowa o zażywaniu ayahuaski oraz rytuale oczyszczającym kambo, wykorzystującym jad amazońskiej żaby. Potem następuje dwadzieścia trzy minuty reakcji oczyszczającej organizmu. Po położeniu zaczynasz czuć podwyższone ciśnienie. Zaczynasz się pocić, wydzielając toksyny, no i zaczyna się oczyszczanie organizmu, które trwa około dwadzieścia trzy minut. Musisz iść do toalety. Wymiotujesz żółcią, takimi rzeczami. Po dwudziestu pięciu minutach ustaje to jak ręką odjął i czujesz się znakomicie. To działa oczyszczająco, zapewniał Tomasz, opisując kontakt z jadem żaby. Chwalił także działania ayahuaski. To trwa pięć godzin. Ja po tych obrazach, które zobaczyłem tej nocy, poszedłem z tym do psychologa i on powiedział mi, aha, to to jest to. Mówi się, że to jest też przyspieszona terapia. Mnie pomógł psycholog i ayahuasca, ujawnił aktor. Gwiazdorowi listów do M. Nie przeszkadzało to w jednoczesnym praktykowaniu wiary katolickiej. W tej samej rozmowie chwalił się, że jeździł do klasztorów, jak to jeszcze nie było modne, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Później jeszcze bardziej zaskoczył zarówno Figurskiego, jak i swoich fanów. W wywiadzie, jakiego aktor udzielił w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Karolak ogłosił, że religia katolicka przestała zaspokajać jego potrzeby duchowe. Urzekła go za to prostota oraz bezpośredniość wiary protestanckiej. Przyznał, że jego poszukiwania duchowe trwały bardzo długo, ale już odczuwa większy spokój i równowagę, odkąd postanowił zmienić wyznanie.
Jak zacząłem się interesować tym, to doszedłem do takiego wniosku, że jestem protestantem. Będę zmieniał po prostu wyznanie. Mówię poważnie. To duchowe uleczenie, ogłosił Karolak. Trzeba przyznać, że droga poszukiwań w jego przypadku była naprawdę wyboista. Źródło: niezły pacjent.